Korea Północna straszy potężnym potencjałem ofensywnym. Korea Północna, będziemy rozwijać potężny potencjał ofensywny. Kim Jong-un zapowiedział, że jego kraj będzie nadal rozwijać potężny potencjał ofensywny, który pozwoli przeciwdziałać wszelkim groźbom i szantażom imperialistów. Wcześniej Korea Północna poinformowała, że sukcesem zakończyła się próba nowego pocisku balistycznego. Korea Północna będzie rozbudowywać możliwości ataku, a jej broni nie można zamienić na nic, ani za nic sprzedać, powiedział Kim do techników i pracowników, którzy byli zaangażowani w przeprowadzenie ostatniego testu rakietowego. Pjongjang poinformował, że wystrzelił w czwartek pocisk balistyczny Hwasong-17. Japońskie Ministerstwo Obrony potwierdziło tego samego dnia, że na morzu należącym do wyłącznej strefy ekonomicznej Japonii spadł pocisk balistyczny Korei Północnej i jest możliwe, że był to nowy typ pocisku międzykontynentalnego. Nie tylko pocisk balistyczny. W ubiegłą niedzielę Korea Północna przeprowadziła testowy ostrzał z wieloprowadnicowych wyrzutni rakietowych. Artyleria Korei Północnej oddała 4 salwy w kierunku swego zachodniego wybrzeża. Rakiety wystartowały z nieznanego poligonu w środkowej części kraju. Wszelkie próby rakietowe i balistyczne są objęte embargiem wynikającym z kilku rezolucji Rady Bezpieczeństwa ONZ.